Sosnowiec, Zespół Szkół Technicznych i Licealnych. Szkoła powstała w wyniku połączenia Technikum Kolejowego, ósmego Liceum Ogólnokształcącego oraz dwunastego Liceum Profilowanego. Stale jest promowana i co roku przyciąga do swych murów coraz więcej osób. Jednym z rodzajów takiej promocji są specjalnie przygotowane przez uczniów oraz nauczycieli zajęcia dla gimnazjalistów, które odbyły się drugiego oraz szóstego marca.
Witam Was, gimnazjaliści, bardzo, bardzo serdecznie, również opiekunów. Bardzo się cieszę, że tak licznie przybyliście dzisiaj do nas, że jest tak duże zainteresowanie tymi warsztatami, które Wam zaproponowaliśmy. Chciałabym najpierw, zanim przedstawię nauczycieli, którzy będą prowadzić dzisiejsze warsztaty, z którymi będziecie mieli zajęcia, powiedzieć dwa słowa na, to, na temat kierunków, które w tym roku chcemy otworzyć. Jak wiecie, jesteśmy klasą, jesteśmy szkołą, w której kształcimy w liceum ogólnokształcącym, ósme liceum ogólnokształcące e, imienia Kamila Cypriana Norwida oraz e, technikum numer cztery.
Technikum przygotowało ciekawe zajęcia, pozwalające doświadczyć na własnej skórze, jak to wygląda naprawdę. Oprócz przygotowanych zajęć teoretyczno-praktycznych z zakresu kolejnictwa, ogromnym powodzeniem cieszył się profesjonalny symulator lotu związany z klasą lotniczą. Współfinansowany ze środków Unii Europejskiej, symulator jest dostępny dla wszystkich, nie tylko dla uczniów klasy technikum o profilu lotniczym. A jakie bardziej kierunki Was interesują? Technikum czy w stronę liceum się bardziej?
Ja bardziej w stronę liceum, ale technikum bardziej fajniejsze w sumie jest.
Jak Wam się podoba u nas w szkole?
No fajnie, ciekawie.
No bardzo fajnie jest, no jak ma być. Atmosfera jest bardzo miła. Tak, nauczyciele przyjaźni. No nastawienie jest pozytywne, pozytywne nastawienie.
Jednak nie tylko technikum przygotowało ciekawy program zajęć. Liceum Ogólnokształcące spełniło wymagania wszystkich, którzy byli zainteresowani tym rodzajem szkoły, prezentując cztery rodzaje warsztatów. Teatralne, połączone z filmowymi, medyczne oraz psychologiczne. Uczniowie mieli okazję zobaczyć, czym po wstąpieniu do ósmego L O będą zajmować się przez cały okres kształcenia. Na warsztatach psychologicznych gimnazjaliści rozwiązywali pomysłowe zadania oraz dowiadywali się ciekawostek na temat swojego umysłu. Od nowego roku szkolnego klasa socjalna liceum profilowanego zostanie połączona z klasą biologiczną, tworząc profil medyczno-socjalny, którego pierwszy człon także zaprezentował swoją ofertę.
Dzień dobry. E, Poszkodowany weteran wojenny bez jednej kończyny górnej. Zemdlał, najprawdopodobniej uraz głowy. Nie wiemy, co się stało, od jakiego czasu tutaj leży.
Nikt nic nie widział?
Czy był jakiś świadek wypadku? Czy ktoś widział?
Czy zna tego pana? Ja zna pan tego, tak? Dobra. Ile ten pan ma lat? czterdzieści trzy. Nie oddycha. Po jednym zawale. Po jednym zawale, tak? Jakieś inne rany wiadomo ręką? Nie. Trzymaj pan, trzymaj. Jakiś ten?
Także klasy humanistyczne zostaną połączone. Klasa filmowa wraz z klasą teatralną od września będą nosić nazwę artystycznej i skupiać w sobie dusze osób chcących rozwijać się twórczo. Obecna klasa filmowa przygotowała prezentację na temat analizy filmów, a teatralna przedstawienie pokazujące umiejętności uczniów.
Ziemią krwią na stron przesiąkniętą, by zmartwychwstać nie mogła, ni dać znaku o sobie. I na zawsze została w leśnym, katyńskim grobie. Tej nocy zgładzono prawdę w katyńskim lesie.
Błogosławi mi na drogę. Ostatni to sprzęt domowy, który jeszcze żegnać mogę.
Po mile spędzonym czasie nadszedł czas na pożegnanie. Uczniowie opowiedzieli o swoich wrażeniach, które odnieśli w szkole.
Bardzo dobre wrażenie.
No, fajnie było.
Zajęcia z kolei nam się bardzo podobały.
Bardzo. I samolot był, no.
No, jak bez komentarza.
Reprezentujesz gimnazjum osiem. Radek, jakie są twoje wrażenia? Podobało, podobało mu się.
Nam też się podobało, a raczej podobały, ale to już inna historia. Mateusz Borda.